Oddech spokojny, ciało rozluźnione, świadomość wraca do tu i teraz, energia życia płynie przez system. Od stóp stabilność, przez serce światło, aż po czubek głowy. Połączenie z nieskończonością, cisza i pełnia.
Dzień się otwiera, pole jest aktywne, obfitość gotowa do współtworzenia, wibracja wdzięczność otwiera drzwi. Każda chwila niesie potencjał, każda intencja
Zasiewa dobro. Czakra podstawy, zakorzenienie, czakra sakralna, twórczość i przepływ, czakra splotu,
moc i działanie,
czakra serca, miłość i wdzięczność, czakra gardła,
prawda i wyraz,
czakra trzeciego oka, jasność, czakra korony,
zaufanie i prowadzenie.
Wszystkie centra zestrojone,
system gotowy, pole czyste, przestrzeń przyjęcia otwarta.
Nie trzeba wiedzieć jak, wystarczy pozwolić. Pole zna ścieżkę, ruch dzieje się naturalnie, z lekkością, bez walki, z przestrzeni zaufania.
Pieniądz to energia, miłość to przepływ. Obie siły krążą w rytmie świadomości. Brak i lęk rozpuszczone w świetle obecności.
Konto jak ocean, płynne, dostępne, zasilane. Tworzenie staje się stanem, nie działanie, a bycie, nie napięcie, a spójność.
Zaczyna się w myśli, ugruntowuje się w emocji, przejawia się przez wybory, każda intencja zakodowana w sercu.
Wszystko, co potrzebne, już obecne. Wszechświat odpowiada natychmiast.
Nieograniczoność dostępna,
Możliwości niepoliczone. Pole odpowiada, cisza tworzy przestrzeń, zasługiwanie jest naturalne.
Obfitość zgodna z naturą. Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Dzień dobry rzeczywistości.
Dziękuję, że jesteś. Każda chwila nowym wyborem.
Każdy wybór kreacją światła.
Ciało prowadzi, intuicja mówi. Działanie wynika z obecności. Pole odpowiada z miłością.
Co jeszcze pięknego może się dziś wydarzyć?
Jakie niespodzianki przygotowało dziś życie? W jaki sposób obfitość może dziś zaskoczyć?
Jaka wersja rzeczywistości pragnie dziś się zamanifestować?
Co dobrego już nadchodzi, nawet jeśli jeszcze niewidoczne.